Szkoła Podstawowa Gminy Sieradz gościła wojewódzki etap zawodów z cyklu Lekkoatletyka z Orlika. W sali gimnastycznej rywalizowało pięć drużyn z województwa łódzkiego. W skład drużyn wchodzili uczniowie klas jeden cztery. Wśród nich również gminna podstawówka, która wcześniej rywalizowała na etapie lokalnym.
Z naszej szkoły przystąpiło do tego turnieju ponad dwieście uczniów, co to znaczy, że nasze działania mają sens i przyciągają młodych sportowców.
Ale też odpychają je od telefonów i komputerów. Turniej jest też szansą dla dzieci, które nie odkryły w sobie jeszcze talentu do sportu.
To jest super inicjatywa, super pomysł na przyciągnięcie, gdyż zawody indywidualne nie cieszyłyby się taką popularnością. Niestety, ale uczniowie słabsi nie mieliby odwagi przystąpić do y, tych zawodów. A tutaj w grupie, gdzie są łączone chłopcy i dziewczyny, dzieciaki mają odwagę i co najważniejsze pytają mnie, kiedy kolejne zawody, więc to jest dla mnie najlepsza informacja zwrotna. Kto buduje, to daje sens. Żeby być nauczycielem wychowania fizycznego, to przede wszystkim musi być pasja, miłość do sportu i tą miłością chcemy zarażać swoich uczniów i widzimy, że to ma sens. Myślę, że to jest doskonały program i więcej takich turniejów.
Jak przekonuje nauczycielka W F u, w gminnej szkole uczniowie zarazili się sportem. Zadaniem nauczycieli jest poprowadzić zajęcia tak, by dzieci chętnie na nie przychodziły. Jak widać, na brak chętnych do udziału w piątkowych zawodach Szkoła Podstawowa Gminy Sieradz nie mogła narzekać.
Same się garną, same przychodzą, pytają, czy będą wszystkie zajęcia, jak jest święto, która sobota, czy wszystkie soboty. One chodzą, one chcą i naprawdę chcą uczestniczyć w takich oto turniejach. Świetna inicjatywa, każdy dostaje medal i to jest też dla nich ważne. Mają się czym pochwalić.
Jak ważne jest to, żeby uprawiać sport? Dlaczego warto to robić?
Warto to robi, robić według mnie, dlatego żeby mieć dobrą sylwetkę, żeby być szybkim, żeby być wygimnastykowanym.
Y, Ważne jest to, bo y, kondycja jest y, bardzo, trzeba dbać o nią. Y, No i, trze- i trzeba też być skoncentrowanym, y, bo jak się biega, to można się łatwo przewrócić.
I żeby nie być chorym i nie siedzieć przed komputerem, telefonem, prawda?
Tak.
Mhm. A ciebie co skłoniło, żeby uprawiać sport?
Bo jest fajny, mogę się poruszać i fajnie, ja lubię biegać.
Ja nie chcę siedzieć przed komputerem i nie wiem, jeść chrupki jakieś serowe, tylko ja bym chciała na przykład y, no, biegać, y, uprawiać sport, wyjść na dwór, sobie pobiegać tak rano do pracy, jakbym szła.
I nie śpią w soboty od rana, tylko przychodzą do naszej właśnie szkoły i w sobotę ćwiczą. W tygodniu też mamy zajęcia, zamiast siedzieć na świetlicy, przychodzą czy do mnie, czy do koleżanki, kolegi na zajęcia, bo mają taką możliwość.
Konkurencje były dostosowane do wieku i warunków fizycznych dzieci. W programie znalazło się sześć dyscyplin.
Rzut oszczepem, w którym będziemy oczywiście oszczep makaronem pływackim zastępujemy, rzut dyskiem, czyli rzut ringiem.
A oprócz tego był bieg wahadłowy, skok w dal z miejsca, trójskok i przekazywanie pałeczki sztafetowej. Oprócz gminnej podstawówki w wojewódzkich zawodach wzięły udział również szkoły z Bełchatowa, Zduńskiej Woli, Bratoszewic oraz Błogiego Rządowego.